Witam serdecznie. Dzisiaj, moi drodzy, mamy dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i dzisiaj, jak co roku praktycznie, chciałbym Wam złożyć najlepsze życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Życzę Wam przede wszystkim zdrowych, wesołych i radosnych świąt i oczywiście udanych i wymarzonych prezentów pod choinką oraz wspaniałych, miłych chwil spędzonych z rodziną, ponieważ myślę, że ten czas powinniśmy spędzić właśnie z najbliższymi, z osobami ważnymi dla nas, praktycznie z rodziną. W tym czasie odsuwamy wszystkie problemy w kąt albo chowamy do kieszeni. I oczywiście gorąco Was, moi drodzy, pozdrawiam, dziękuję, że zawsze byliście przez cały czas, kiedy jakikolwiek film wrzuciłem, że zawsze odwiedziliście mnie, napisaliście miły komentarz. Jestem Wam za to naprawdę bardzo wdzięczny. I moi drodzy, myślę, że w święta pojawi się jakiś film. No a po świętach zostanie nam tydzień, no a potem nowy rok, a więc życzę Wam również szczęśliwego nowego roku i udanej zabawy. Cześć!